No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy myć. Ubiór już jest. Wczoraj myłem już, tylko ten, kosiarkę myłem. Nie zdążyłem ją domyć, bo karszer mi się zepsuł. A uściślając to dysza od, od pistoletu nie mi się rozwaliła znowu. Szybki telefon do znajomego i udało mi się pożyczyć jego karszer. No, jest większy, większe ciśnienie, większa temperatura, także powinno to w miarę fajnie iść. Tutaj z rana jeszcze plac cały zgarnąłem, bo jutro będzie piętnaście transportów z wysłodkami. Także jutro cały dzień w temacie wysłotek będzie. A dzisiaj właśnie chciałem dokończyć to mycie już, żeby było wszystko zrobione. Yy, głównie o kosiarkę przednią mi chodzi. Wczoraj zacząłem już ją właśnie myć, a jeszcze, jeszcze trochę do mycia mam. Yy, na ładowarce ją yy, podnosiłem. Także dzisiaj też właśnie na, na ładowarce ją podniosę. Tutaj ten. No mówię, listwa jeszcze do mycia i tutaj góra. Także pod, podczepiam i lecimy z tematem. No i dobra, kosiarka już jest w powietrzu, jedziemy do myjki. Dzisiaj jeszcze prawdopodobnie będę musiał przerwać, bo po mleko dzisiaj przyjeżdżają, a tam gdzie mamy myjkę akurat jest też zbiornik. Także trzeba będzie odjechać na chwilę. Tam trzydzieści minut będzie przerwy wtedy. No ale co zrobić. Na razie nie ma kierowcy, także już zacznę. I zobaczymy, jak przyjedzie, to odjadę. No i dobra, mamy go w powietrzu. Tutaj ładnie tą listwę jeszcze oczyścić. Taki karsz, karszer, taka myjka ciśnieniowa. Yy, coś takiego. Model, nie wiem jaki, ale to już mniejsza z tym. Ubieram rękawiczki i, i lecimy z tematem.
No i dobra. Umyte. Tak jeszcze teraz po mleczarni te niedociągnięcia umyłem. Już tutaj się suszy. Teraz weźmiemy, posmarujemy jeszcze i będzie elegancko. No i dobra, mamy umyte, yy, zakonserwowane, nasmarowane. Można wstawiać do środka. Dobra, podczepiłem jeszcze tylną kosiarkę. Aż się chce jechać kosić, by się powiedziało. Ale tutaj ten, jeszcze mam pomysł co do ułożenia maszyn. Tylko muszę, muszę tu trochę jeszcze porobić. Także działamy.
No i dobra, tak to wygląda na ten moment. Przyczepa pierwsza, potem zgrabiarka i kosiarki. Idealnie na styk się wszystko zmieściło. <laughs> Także no było ciężko, ale jakoś, jakoś się wcisnęło. Tu w międzyczasie jeszcze też kurier był. Przyniósł cypka. Włożymy od razu. No to nie jest takie proste. O panie. Żebym zaraz szyby nie zbił. O! Mhm. Co za... Dobrze wciskam, dobrze. Dobra, będę się musiał jakoś pomęczyć później. Na razie położymy tu. I idę chyba ładowarkę umyć. I potem, potem no ten ciągnik taki w miarę jeszcze czysty, ale potem jeszcze mniejszą tę szóstkę wezmę. Spróbuję umyć. Nie wiem, ile mi jeszcze tego dnia zostało. Która godzina w ogóle? Coś tak po piętnastej mi się wydaje, także dużo czasu nie mam. Także, a, tu jeszcze ten. Zapomniałem włożyć. Stycznik do tego. To dzisiaj się tym nie będę zajmował, ale niech już tu jest. Jutro kolejne części przyjdą. Układanki. I tyle. No, ale tu w miarę fajnie się zmieściło to wszystko. Tak wstępnie patrzałem na ten, na oko i po, powinno wejść i weszło ładnie. Tutaj. No to ten wałek trochę przeszkadza. A.
No, tu jest wszystko w porządku. No tu może te są trochę naciągnięte, ale to tam nie szkodzi. Tu na styk. No i tu. I tu jest wyliczone idealnie pod to. Tu nawet ten przyczepę mogłem jeszcze cofnąć, ale mówię, nie chciałem już. Tu teoretycznie siewnik by mógł być. No tu yy, delikatnie tylko yy, nie dojechaliśmy, ale jest ok. Tutaj teraz yy, fajnie dwa ciągniki na spokojnie, na szerokości się zmieszczą. I tu tak, ten ciągnik przyjdzie tu całkiem do ściany, potem siewnik, kultywator i zastanawiam się, żeby tu jeszcze rozrzutnik wcisnąć. I tutaj wjeżdżała T cztery ze ścielarką. I Ford jeszcze ten osiemdziesiąt osiem trzydzieści to by tutaj był. I by było elegancko. Albo yy, duży Ford. To znaczy ten dziewięćdziesiąt siedem, siewnik, kultywator i parashift. Tak będzie najlepiej. No i rozrzutnik tu. I yy, T cztery ze ścielarką wjeżdża elegancko. Nawet jeszcze coś by było można wcisnąć. Ale jest, jest ok. Jest więcej miejsca. Yy, bo no tutaj yy, zaoszczędziliśmy miejsca, chowając dyszel od przyczepy pomiędzy zgrabiarkę. I to sporo zyskaliśmy, także no, jest, jest ok. Dobra, idę, idę myć ładowarkę i potem zabieramy się za ciągnik. A, no i trochę śniegu pruszy. Zaczęło się zima.
No i dobra, na dzisiaj starczy tego mycia. Tutaj zamykamy drzwi. O, ale powiem wam, jest maszyna. Robi robotę. Ciekawe, ile paliwa spaliła, no ale robotę zrobiła. Na następny rok chyba będę musiał sobie coś, coś takiego też kupić, żeby to miało ręce i nogi. No, yy, umyłem ładowarkę, yy, małą T sześć i teraz T cztery. Yy, ten, duża T sześć tam jeszcze w miarę czysta była, także to tam jeszcze yy, może poczekać. <laughs> Porównując do tego, no to to jest, to jest wielkie. No ale nic, na dzisiaj już będę kończył. Mam nadzieję, że wam się podobało, także trzymajcie się i do następnego. Cześć!